Trzy pierścienie dla królów elfów pod otwartym niebem. Siedem dla władców krasnali w ich kamiennych pałacach. Dziewięć dla śmiertelników, ludzi śmierci podległych. Jeden dla władcy ciemności na czarnym tronie w krainie Mordor, gdzie zaległy cienie. Jeden, by wszystkimi rządzić. Jeden, by wszystkie odnaleźć. Jeden, by wszystkie zgromadzić i w ciemności związać w krainie Mordor, gdzie zaległy cienie.
Przygody Toma Bombadila. Dziarski Tom Bombadil, co serce ma złote, nosi żółte buty i modrą kapotę. Na to pas ma zielony, a spodnie ze skóry i wysoki kapelusz, w nim łabędzie pióro. A mieszka pod wzgórzem, tam gdzie rzeka wija, ma wśród traw swe źródło i gdzie gąszcz ją spija.
Wiele ścieżek prowadziło w góry i wiele przełęczy otwierało przez nie przejście. Lecz większość tych dróg była tylko zwodniczą pułapką i nie prowadziła nigdzie, albo też prowadziła do katastrofy. Na wszystkich też niemal ścieżkach czyhały złe moce i okropne niebezpieczeństwa. Krasnoludy jednak wraz z naszym hobbitem, wspomagane mądrymi radami Elronda oraz wiedzą i pamięcią Gandalfa, obrały właściwą drogę do właściwej przełęczy.
Tolkien. Opowieści z Niebezpiecznego Królestwa. Dawno, dawno temu żył sobie piesek, którego nazwano Łazik. Łazik był bardzo mały i młody, to też brakło mu rozwagi. Bawił się wesoło w słonecznym ogrodzie, podrzucając żółtą piłkę i gdyby zabawa nie zajmowała go tak bardzo, nigdy nie zrobiłby tego, co zrobił. Nie każdy stary człowiek w postrzępionych spodniach musi być zły. Niektórzy z nich zbierają kości i butelki i mają własne pieski. Inni to ogrodnicy. A czasem, bardzo rzadko, zdarzają się też znudzeni czarodzieje na wakacjach, wałęsający się bez celu po świecie w poszukiwaniu jakiegoś zajęcia. Człowiek, który pojawi się zaraz w naszej opowieści, był właśnie czarodziejem. Przybył ścieżką odziany w stary, znoszony płaszcz, z wysłużoną fajką w zębach, w starym zielonym kapeluszu na głowie. Gdyby Łazik nie był tak zajęty obszczekiwaniem piłki, może zauważyłby niebieskie piórko, zatknięte z tyłu za wstążką kapelusza, a wówczas, jak każdy rozsądny piesek, zapewne by się zorientował, że przybysz to czarodziej, niestety jednak nie dostrzegł go.
Kiedy starzec schylił się i podniósł piłkę, zamierzał zamienić ją w pomarańczę, a może nawet w kość czy kawałek mięsa dla psa, Łazik warknął i rzekł: odłóż ją, nie mówiąc nawet proszę. Rzecz jasna, nieznajomy będąc czarodziejem, doskonale go zrozumiał i odparł: cicho, głuptasie, także nie dodając proszę. Potem schował piłkę do kieszeni, jakby drażniąc się z psem, i zawrócił. Przykro mi to mówić, ale Łazik natychmiast złapał go zębami za spodnie i odgryzł spory kawałek tkaniny. Możliwe, że jednocześnie odgryzł też kawałek czarodzieja. W każdym razie starzec odwrócił się nagle wściekły i krzyknął: Durniu, idź, zostań zabawką! I wówczas zaczęły się dziać niezwykłe rzeczy. Łazik od początku nie był zbyt dużym psem, teraz jednak poczuł się znacznie mniejszy. Trawa zdawała się wyrastać do iście olbrzymich rozmiarów, kołysząc się wysoko nad jego głową, a daleko między wielk- wielkimi źdźbłami, niczym słońce wschodzące pośród drzew, dostrzegł ogromną żółtą piłkę, zostawioną tam przez czarodzieja. Usłyszał szczęk furtki zatrzaskającej się za starcem, lecz go nie widział. Próbował zaszczekać, jednak zdołał wydobyć z siebie tylko słabiutki dźwięk, zbyt cichy, by dosłyszał go zwykły człowiek. Wątpię zresztą, by nawet pies mógł go usłyszeć. Stał się tak mały, że gdyby w tym momencie pojawił się tam kot, z pewnością pomyślałby, że łazik to mysz i pożarłby go. Psotka by to zrobiła. Psotka była wielką czarną kotką, która mieszkała w tym samym domu. Na myśl o psotce Łazika ogarnął prawdziwy strach. Wkrótce jednak zupełnie zapomniał o kotach. Otaczający go ogród nagle zniknął i Łazik poczuł, że dokądś leci, choć nie wiedział dokąd. Kiedy wszystko się zatrzymało, odkrył, iż znalazł się w mroku, otoczony wieloma twardymi przedmiotami i leżał tak bardzo długo w dość niewygodnej, ciasnej skrzynce. Nie miał nic do jedzenia ani picia, co gorsza jednak odkrył, że nie może się ruszyć. Z początku sądził, że to z powodu ciasnoty, lecz potem przekonał się, iż za dnia jest w stanie poruszyć zaledwie odrobinę z ogromnym wysiłkiem i tylko wtedy, gdy nikt nie patrzy. Dopiero po północy mógł chodzić i machać ogonem, ale i wówczas dość sztywno. Stał się zabawką, a ponieważ nie powiedział proszę do czarodzieja, teraz cały dzień musiał siedzieć i służyć. Taka spotkała go kara.
John Ronald Reuel Tolkien. Liść, dzieło, nikt.
Żył sobie kiedyś człowieczek nazywany Niggle, którego czekała długa podróż. Nie chciał wyjeżdżać, tak naprawdę pomysł ten wcale mu się nie podobał. Podróż jednak była konieczna. Wiedział, że kiedyś trzeba ją będzie rozpocząć, ale nie śpieszył się z przygotowaniami. Niggle był malarzem, niezbyt co, pra- co prawda znanym, co wynikało także i z tego, że, nie, że zawsze miał wiele rzeczy do zrobienia. Nie przepadał za nimi, ale robił je całkiem dobrze, gdy, kiedy nie mógł się od nich uwolnić, co jego zdaniem zdarzało się aż nazbyt często. W jego ojczyźnie obowiązywały raczej surowe prawa. Były także i inne przeszkody. Na przykład Niggle bywał czasami po prostu leniwy i nie robił w ogóle nic. Był także, na swój sposób, dobry. Znacie ten rodzaj dobroci, który sprawia przykrość o wiele częściej niż popycha do jakiegokolwiek czynu. A kiedy wreszcie Niggle zaczynał coś robić, bynajmniej nie powstrzymywało go to od narzekania, przeklinania, głównie do siebie, i tracenia cierpliwości. Ale pomimo to pomagał często swemu sąsiadowi, panu Pariszowi, który był kulawy. Czasami pomagał także ludziom mieszkającym dalej, jeśli przyszli i poprosili go o to. Od czasu do czasu przypominał sobie o podróży i zaczynał pakować różne rzeczy w bardzo nieskuteczny sposób. Wtedy nie malował zbyt wiele.
Miał gotową pewną liczbę płócien. W większości były one zbyt wielkie i zbyt ambitne jak na jego możliwości. Niggle należał do tych malarzy, którzy malują liście lepiej od drzew. Spędzał zwykle wiele czasu nad pojedynczym liściem, próbując uchwycić jego kształt, połysk, blask kropli wody na jego krawędzi. Lecz chciał namalować całe drzewo i wszystkie jego liście, tak podobne, a przecież tak różne. Jeden obraz szczególnie go niepokoił. Rozpoczął się od liścia kołysanego wiatrem. Liść przemienił się w drzewo, drzewo rosło, rozpościerając niezliczone gałęzie i wypuszczając fantastyczne korzenie. Pojawiły się dziwne ptaki, wiły wśród gałęzi gniazda, nimi też trzeba było się zająć. Później wokół drzewa i poza nim, widoczne przez szczeliny wśród liści i gałęzi, rozpostarł się kraj. Widać było cień maszerującego lasu i błysk pokrytych śniegiem górskich szczytów. Niggle stracił zainteresowanie innymi obrazami lub przystawiał je i przybliżał do krawędzi wielkiego płótna. Szybko stało się ono tak ogromne, że musiał używać drabiny, po której biegał w górę i w dół, tu zrywając skrawek płótna, tam kładąc smugę farby. Gdy ktoś przychodził do niego z prośbą, wydawał się całkiem uprzejmy, choć czasem bawił się leżącymi na stole ołówkami. Nieuważnie słuchał tego, co do niego mówiono. Cały czas myślał o wielkim płótnie, stojącym w wysokiej szopie, którą specjalnie w tym celu zbudował w ogrodzie, w tej części, gdzie niegdyś uprawiał ziemniaki.